Wiesz, że dzisiaj wszystkie dzieciaki z przedszkola jadą na wycieczkę? Tak! Będziemy spacerować po lesie i szukać smoczych jaj.
Do zobaczenia, brzdące. Muszę iść do pracy. Baw się dobrze, Tupciu, podczas szukania smoczych jaj!
<laughs> Pa, tato! Bądź ostrożny, bo widziałem coś w ogrodzie.
Co?
Coś w rodzaju smoka. Naprawdę, był olbrzymi, cały kolorowy, z czerwonym czubem i dym buchał mu z nozdrzy.
Musiał bardzo delikatnie stąpać, bo nie zgniótł ani jednego kwiatka.
Oczywiście, bo to był latający smok. Wiesz, dlaczego wydajesz takie dźwięki? Ponieważ jesteś z innej planety! Z planety mlaskania!
<laughs> Tupciu, nie przesadzaj z tymi historyjkami.
Dlaczego?
No bo jeśli będziesz opowiadał zbyt wiele rzeczy, które nie są prawdą, to może się zdarzyć, że nikt ci nie uwierzy wtedy, kiedy powiesz prawdę.
Muszę już iść. Pa! A, cudo! A. Chodźmy, Teddy, weźmiemy sanki!
To nie jest czas na jazdę sankami. Musisz iść do przedszkola.
Ale Teddy chce jeździć teraz.
Będziecie się bawić po południu. Tatuś i ja musimy iść do pracy.
Ale mamo, to ty nie wiesz? Przedszkole zostało zasypane śniegiem i już nikt do niego nie trafi.
O, pożyczymy sobie szuflę tatusia.
Szuflę? Komu potrzebna szufla? Cześć, dzieciaki!
Cześć, tato.
Gotowy do przedszkola?
Nigdzie nie idę.
Oczywiście, że idziesz z mamą.
Nie, nie idę.
O.
A? Poradzę sobie.
Jesteście już gotowi do biegu na trzech nogach. Musicie biec jak najszybciej, ale też w tym samym rytmie, aby nie upaść.
Może lepiej chodzić zamiast biegać.
Chcesz, żebyśmy byli ostatni?
Kto dobiegnie do mety pierwszy, ten wygra?
Tak, ale pamiętajcie, w sporcie najważniejsza jest dobra zabawa.
Bez wygranej nie ma zabawy.
No właśnie, też tak uważam.
My najlepiej biegamy w tym samym tempie.
Dobiegniemy pierwsi!
Drużyna, która pierwsza przekroczy linię mety, dostanie w nagrodę te medale.
Widzisz ten tor? Ścigamy się?
Jasne.
Nie miałem na myśli skoków wzwyż.
Nie ma mowy. Musimy wygrać.
Pewnie, w końcu jesteśmy niepokonani. Piąteczka!
Trasa wyścigu to dwa okrążenia wokół skweru i koniec na linii startu. Pani Magda będzie wam towarzyszyć, a ja będę czekał na mecie. Oszczędzajcie oddech. Do biegu? Gotowi? Start!
Świetnie! Przyniosłaś mi plastelinę.
Tak, skarbie. Pobawisz się z małym kolegą, który przyjdzie z mamą.
To fantastycznie! A kto przyjdzie?
O, już są.
O?
Witaj, kochanie.
Cześć. Witaj, Gugu.
To jest Gugu. On nie jest mały. On jest super ekstra okropnie mały. Czy będzie umiał lepić plastelinę? Hej! Chcesz się pobawić z... Czekaj! Ty weźmiesz to, a ja wezmę resztę. Pokażę ci, jak to się robi. Tada! O, nie, Fe, to niedobre. Nie jedz tego!
Już ci mówiłam.
Mamo! Gugu wszystko bierze do buzi!
Uspokój się, Tupciu. Małe dzieci właśnie w ten sposób poznają różne rzeczy.
Zaczekajcie na mnie!
Jadą mistrzowie!
Super wyścig!
Dobrze się bawią.
Piąteczka! Włochaty pająk wspina się na sieć! Tada!
Ale wy się wysoko wspinacie, ja bym tak nie potrafiła.
To dziwne. Wyglądasz jak my. Masz nogi, łapy, ogon. Już wiem! To dlatego, że my jesteśmy chłopcami, a ty dziewczyną.
Oczywiście, pająki są chłopcami.
To w ogóle nie jest prawda. Są chłopcy pająki i dziewczyny pająki.
Dziewczyny nic nie wiedzą o pająkach, bo się ich boją.
Chłopcy zawsze wygrywają. Są we wszystkim najlepsi.
Aha! O tak, wszystko robią najlepiej.
Ha!
Skoro jesteście tacy świetni, to grajcie sobie sami.
Twoja szarlotka jest wyśmienita.
Dam ci przepis.
Musimy iść. Ja chcę pójść z wami.
Na pewno będziesz się dobrze bawił u cioć.
Ciotki nawet nie mają łóżka dla ciebie. Każą ci spać w dyni w ogrodzie. To idź do nich sama. Ja chcę jechać z mamą i tatą. Ja chcę iść z wami. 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 Ja chcę iść z wami.
Czujesz ten rozkołysany rytm?
Ja chcę iść z wami.
Czuję, że mi niedobrze.
Ja chcę iść z wami.
O.
Tato, my nie możemy tu zostać.
Naprawdę? Dlaczego?
Bo Teddy ma uczulenie na te kwiaty.
To dziwne. Takie same kwiaty są w naszym ogrodzie.
Cześć!
Cześć!
Dzień dobry.
Jak miło.
Zapraszamy.
Dzień dobry.
Pa, słodziaki, zobaczymy się rano, zgoda? Tupcio jest naburmuszony, bo chciał jechać z nami.
Jestem pewna, że zmieni zdanie.
Cześć.
Co tak wcześnie?
Nic się nie stało, tylko stęskniłem się za Mysią, tak jest.
Stęskniłeś się? A może coś się wydarzyło?
Tato, możesz mi przeczytać opowiadanie z twojej książki?
Ależ Tupciu, to nie jest książka, tylko gazeta i nie ma w niej opowiadań.
To po co są te litery?
Gazeta mówi nam o tym, co dzieje się w naszym miasteczku.
O wszystkim?
No, prawie.
O, mogę pożyczyć? Na chwilę! O, na szczęście nie ma o mnie w gazecie, a więc nikt się nie do... O?
Witaj, Albercie.
O nie, to policjant! Już wie, co się stało ze swetrem i przyszedł nas zabrać. Jak nas znajdzie, wsadzi nas do więzienia.
Lila mówiła, że masz świetny przepis na szarlotkę.
No coś ty naprawdę?
Skoro pieczesz, to nie odmówię.
Dzięki, w takim razie przyjdę później.
Słyszałeś to, Teddy? Wróci po nas później. Musimy się ukryć.
Tupciu! Tupciu.
Cześć, Borys! Wyjdziesz się bawić?
Nie mogę. Zaraz idę do moich dziadków.
Już ci go daję, Beniu.
Cześć, Beniu. Zagrasz w piłkę?
Nie, zaraz będę brał kąpiel.
Cześć, Beciu. Chcesz się ze mną pobawić?
Pomagam mamie, ale może jutro, dobrze?
W porządku. Dlaczego akurat dzisiaj nikt nie ma czasu? Rety, co będziemy robić? A? Słyszałeś to? Chodźmy zobaczyć. Jej, kim jesteś? <laughs> Fajny jesteś. Chcesz się ze mną bawić?
Tupciu, zaraz obiad.
Pa, muszę już wracać. Nie idziesz do domu? O, może ty nie masz domu. Powiedz, może chcesz pójść z nami? Nazwę cię Bodzio.
Jesteś, Tupciu. Niezbyt się śpieszyłeś. A cóż to takiego?
Gdzie są wszyscy dorośli? Hej, to traktor dziadka! Ojej! Dziadku! Dziadku!
Czołem, Tupciu.
Czy ja mogę poprowadzić?
Przykro mi, jesteś za mały. Traktor jest niebezpieczny.
Proszę, dziadku, Teddy tak się nudzi.
Jeśli chcesz, możesz usiąść obok mnie i być moim specjalnym drugim kierowcą.
Ale ja chcę kierować!
Niestety, mała myszko, to nie jest możliwe.
Nie, to nie. Tato! Tato! Czy mogę rozpalić grill?
Tupciu, rozpalanie grilla to nie jest zajęcie dla maluchów. Można się łatwo poparzyć.
Nie poparzę się! Naprawdę, naprawdę!
Ale możesz być strażnikiem paleniska i pilnować, żeby nikt blisko nie podchodził. Podoba ci się?
Nie! Ja chcę robić to samo, co ty. Nie chcę tej całej dziecinady. To nie poskładamy.
Ale twoja mama powiedziała...
Żeby zrobić porządek, ale nie w tej chwili. No to zrobimy go później. <laughs> Ostatni będzie bramkarzem!
Puh, naprawdę nie rozumiem, co takiego fajnego jest w zabawkach. Hej, co ty robisz? Uważaj! Mówiłem, że zabawki to nic fajnego.
Jestem gotowy.
Jak to możliwe, że już posprzątali?
Ja pierwszy. W piłce jest mało powietrza.
Weźmy pompkę.
Nie pamiętam, gdzie ona jest.
Może w skrzyni z zabawkami? Dziwne, że jej nie widziałeś, kiedy sprzątałeś. Częstujcie się lemoniadą, a ja pójdę po pompkę.
Nie, dzięki. Pójdziemy po nią sami.
Teraz mamy czas na przygotowanie wspaniałej urodzinowej niespodzianki dla mamy.
Jesteśmy gotowi, co, Tupciu?
Super gotowi.
Świetnie. Ja ugotuję wykwintny obiad, a tato pójdzie kupić rzeczy, których nam jeszcze brakuje, a potem rozwiesi wstęgi.
A ja zrobię najładniejszy prezent.
Idealnie, na stanowiska. Przygotowujemy urodzinowe przyjęcie. Wszystkie łapy tutaj. Jedna, druga, trzecia. Hurra dla mamy! Do roboty!
Zrobione! Spójrz, Teddy. To mama, tata, Mysia, babcia, dziadek, ty i ja. Są wszyscy! Chcę, żeby mój prezent był najpiękniejszy na świecie. Ale te prezenty są naprawdę drogocenne. Nie takie jak mój rysunek. Och, skąd ja mam wziąć taki drogi podarunek jak tamte?
Tu jest jedna i druga. Świetnie, już biegnę na zakupy.
To znaczy, że moje monety nie są wiele warte. Nie kupię za nieładnego prezentu dla mamy.
A, uwielbiam niespodzianki, a ty?
Nie!
Niespodzianka!
No i klops. Ja chcę dać mamie super drogocenny prezent.
Tupciu, czy wszystko w porządku? Jesteś zmartwiony.
Tak. Myślałem, że będę mógł kupić mamie super drogi prezent na urodziny. Wszystkie inne są takie piękne. Ja nigdy czegoś takiego nie zdobędę. Moje pieniążki są mało warte.
Nie smuć się, Tupciu. Cenny nie jest ten prezent, który drogo kosztuje.
Mama doceni to, co sam zrobisz, ponieważ będzie od ciebie.
Naprawdę?
Naprawdę. Popatrz na te piękne kwiatki, które znalazłeś.
Racja! Ze stokrotek mogę zrobić naszyjnik, taki jak Becia zawsze robi.
Doskonały pomysł.
Dobrze, niedługo będę.
Coś się stało w pracy?
Jest problem i muszę iść.
O, obiecał się ze mną pobawić. Słowa się dotrzymuje.
Tupcio zrozumie. Możecie się bawić wieczorem.
Masz rację, ale obiecałem mu wspólną zabawę. A to znaczy, że praca musi poczekać.
Tata pójdzie do pracy później. Widzisz? Dotrzymywanie obietnic jest naprawdę ważne. A ja nie dotrzymałem obietnicy Borysowi.
Gotowy na najbardziej szalony wyścig na świecie?
Tato, czy przyrzeczenie może być dotrzymane trochę później?
Pewnie.
To idź teraz do pracy. Pościgamy się jak wrócisz, a ja pójdę do Borysa. Chcę dotrzymać słowa, które mu dałem dziś w przedszkolu.
Idź.
<laughs>
Dobrze, że przyszedłeś, Tupciu. Twój kosmyk jest za długi.
Ja nie chcę go obcinać!
Tupcio tylko dotrzymuje mi towarzystwa.
Wielka szkoda. Miałem w zamyśle ciekawe cięcie. Fason w stylu Marcela.
O, a!
Podoba ci się? To wyjątkowy model.
O.
Cały wyściełany, wygodne siedzenie, poduszkowe zawieszenie, bujanie na wszystkie strony i dogodne oparcie dla rąk.
Ojej!
To specjalny fotel do strzyżenia dla dzieci, ciach, ciach.
A niech to!
Ale zawsze możesz się rozerwać, oglądając komiksy.
No weź, nie bój się, będziesz wyglądał odjazdowo.
O,
I uwaga!
o, ale odjazdowo.
Mamo, czy odprowadzisz już Gugu z powrotem do pani Lili? Mama,
Jeszcze nie.
On jest nudny.
Nie, nie jest nudny. To słodki, uroczy maluch. Zresztą pomagam jego mamie. No i zobacz, jak Mysia dobrze się bawi.
Tediemu i mnie taka zabawa się nie podoba.
To przyjemność być uprzejmym.
Więc bądź tak uprzejmy i zejdź stamtąd.
Oczywiście, z przyjemnością.
O? A! Na drugą stronę! Zejdź na drugą stronę!
Już jestem. Mam nadzieję, że Gugu nie sprawił wiele kłopotu.
Absolutnie żadnego. Cieszę się, że mogliśmy ci pomóc. Tak, Tupciu?
Mhm.
Przestań być uparciuchem i wysiadaj z samochodu.
Zostajemy tutaj aż do wyjazdu do domu.
Ale Tupciu, na biwaku jest naprawdę wesoło.
Jest tyle przyjemnych rzeczy do zrobienia. Zobaczysz.
Nie i nie!
Och, świeże powietrze i cudne promienie słońca. Uwielbiam biwakowanie.
Też mi coś? Mnie to wcale nie zachwyca.
Rób tak jak ja. Zamknij oczy i zrelaksuj się. O, a!
Dzięki, ale wolę jednak zostać tutaj.
Widzisz, Teddy, mówiłem ci, że biwak będzie beznadziejny bez zabawek.
Ha, zupełnie zapomniałem, że tak trudno rozbić namiot. Nareszcie. Powinno się trzymać. Przynajmniej mam taką nadzieję. O nie! Znowu to samo. Uważajcie na zjeżdżalni, dobrze?
Ja pierwszy!
Chodź, Tupciu, zjeżdżamy!
Już do was idę!
Co ci jest, Tupciu?
Gdzie jest Benio?
Nie wiem, może będzie później.
Później? A może został porwany przez smoka, tak jak w moim złym śnie?
Brrr, miałeś niedobry sen?
Kiedy?
Dziś w nocy. Był w nim wielki, czarny smok, który mnie gonił. Chciał mnie zjeść. O tak! Wow, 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 wow.
Przerażające. Ja też kiedyś miałam zły sen. Śniło mi się, że gonił mnie ogromny potwór cały z waty cukrowej.
A ja zawsze śnię, że mój mały brat zamienia się w olbrzyma i <laughs> przychodzi mnie łaskotać. <laughs>
Księżniczka Mysia jest uwięziona w wieży. Trzeba ją ocalić.
Mhm.
Księżniczko Mysiu, śpieszę na ratunek. Muszę tylko uważać, żeby nie spaść z tych skał, bo inaczej utknę w grzelskim błocie. Jestem tutaj! Przybywam! Och, kamienie są śliskie! O nie! O rety! Ugrzązłem w lepkim błocie. Tupciu, pomóż!
<laughs> Już idę, dziadku!
Dziękuję, Tupciu. To jest rycerzu Tupciu. Teraz idź ratować księżniczkę, lecz uważaj, żeby nie upaść.
Przychodzi, by cię ocalić!
Uważaj, smok chce ci przeszkodzić w wypełnieniu twojego zadania.
<laughs> Nie dosięgniesz mnie, smoku!
Twoje zabawki czekają na ciebie. No już, idź sprawdzić, ile ich masz.
Nie mam żadnych, bo nie kupiłaś mi wozu strażackiego.
Proszę, nie każ mi więcej powtarzać. Idź i zajmij się zabawkami. Gdzie ja położyłam tę łyżkę? Na co czekasz? Ruszaj.
Nie mogę. Najpierw muszę ci pomóc szukać łyżki, bo inaczej nie ugotujesz obiadu.
Zobaczmy, co tam chowasz za plecami, mała myszko.
Nic.
Naprawdę? Znalazłam. Oto ona. Teraz możesz iść do swego pokoju.
Chodźmy, Teddy.
Od kiedy to interesujesz się kukiełkami? Dlaczego tak ci na niej zależy?
Jest mi potrzebna.
Potrzebna? Tupciu, to jest kukiełka, a nie coś, co jest ci naprawdę potrzebne. Mów prawdę.
Pani powiedziała, żebyśmy dziś w domu zrobili kukiełkę. A ja nie mam pojęcia jak. Potrzebuję jej na kukiełkowe przedstawienie.
No tak. Widzę, że naprawdę potrzebujesz. Więc musisz ją mieć. Można kupić nową albo zrobić samemu, naprawdę wyjątkową, taką, jaką tylko zechcesz.
Ale ja nie wiem, jak ją zrobić.
Chodźmy do domu. Jest coś, co chcę ci pokazać.
Czuję zapach świeżych ciastek. Kupmy jedno.
Nie możesz sam upiec zamiast kupować gotowe?
Nie, kupowanie gotowych jest znacznie wygodniejsze. O!
Och, wygodniejsze, co?
O właśnie, z tym ciężarem rozciągnę się znacznie bardziej. Czy jestem już wyższy? Może tak. Zobaczmy. O, no nie, wciąż jestem niski. A może mam dłuższe ręce? Nie nadają się do niczego. O, musi być jakiś sposób. Mam pomysł. Chodźmy do pracowni taty. Tak!
Co Tupcio kombinuje?
Nie wiem, mówi, że znalazł sposób, jak być wyższym.
Chyba nic sobie tam nie zrobi.
Nie martw się. Niebezpieczne narzędzia są schowane.
Popatrzcie! Jestem wysoki jak wieża.
Tak, lecz nie wyglądasz zbyt stabilnie.
Guzik! Guzik! Nie chcę być mały! Nie chcę być mały!
Oh.